Dzień dobry. Dzisiaj mamy wyjątkową lekcję. Dzisiaj pokażemy Wam na przykładzie właśnie tego płaszcza, który też możecie razem z nami w całości uszyć. Udostępniamy na ten autorski płaszcz wykrój, to jest płaszcz oversize i można samemu naprawdę ten płaszcz uszyć. Ale dzisiaj będzie lekcja o tym, jak fajnie można podszyć podszewką płaszcz, żeby to fajnie, dekoracyjnie wyglądało. Zobaczcie, tutaj jest podszyta podszewka z takim fajnym tutaj właśnie ozdobieniem, tak, z taśmy wiskozowej. I w momencie, kiedy zdejmujemy ten płaszcz, prawda, to pięknie, bardzo fajnie prezentuje się, prawda? Jest wielka ozdoba całego tego naszego płaszcza. Także zapraszamy Was i dzisiaj właśnie razem stworzymy. Nie musicie kupować taśmy ze skosa, możecie ją sobie stworzyć sami, tak? Po prostu krojąc ze skosa podszewkę. Jak macie taśmę, no to możecie wykorzystać oczywiście kupioną. Co robimy? Po prostu przykładamy taśmę prawą stroną do prawej strony naszego obłożenia i yy, słuchajcie, szyjemy tak powiedzmy na, na stopkę pięć milimetrów. Jeżeli macie gotową taśmę, to tam macie yy, taki yy, przyprasowany brzeg i będziecie wiedzieć, tak, o ile tam można to przyszyć. Ja szyję tutaj właśnie na stopkę, tylko pięć milimetrów od yy, brzegu. I tak w miarę, można powiedzieć, nie rozciągając, przyszywam po prostu na około naszego obłożenia. Żeby było Wam wygodniej szyć, yy, proponuję jednak wbijać szpilki, tak? Sobie spinać to szpilkami. Jeżeli Wam, słuchajcie, wyszło tam trochę nierówno, możecie sobie wziąć nożyczki i po prostu podciąć, tak? Podciąć sobie yy, do taśmy. Ja ogólnie tutaj mam tak do taśmy, ale próbuję sobie po prostu trochę tutaj jeszcze, żeby mi nie przełam. Widzicie, wystają mi, tak? I ja po prostu to wyrównuję równo, równo, bo to było równo z taśmą.
Mhm. I teraz zobaczcie, to co ja tutaj przeszyłam sobie, ja podwinę pod spód, o tak, stworząc taki właśnie takie obramowanie, tak, będzie takie na pięć milimetrów, na tyle co przyszywałam po prostu, tak, o, w ten sposób. Ta cała taśma po tej stronie będzie wyglądała w ten sposób. Nic nie podwijam, tylko ten okrągły brzeg robię tutaj. Mhm. O, w ten sposób. I teraz e, będę szyła sobie tak, żeby tej taśmy nie zaczepić, tak? Będę po prostu wbijam sobie igłę. Zobaczcie, tutaj, może tak bliżej pokażemy. O, będę szyła tutaj w cieniu, tak? Że tak, żeby nie najeżdżać tutaj na taśmę. Zobaczcie. Ale bardzo, bardzo blisko tej tasiemki. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. To nie najeżdżam w ogóle na taśmę. Żeby Wam było wygodniej, możecie sobie to też na przykład nie szpilkami, albo sfastrygować, tak? To wtedy Wam nic się nie będzie ruszało. I powoli obszywamy całe nasze obłożenie. I teraz tak, mamy tą już taśmę tutaj yy, przyszytą, tak? Wygląda to w, ta, w taki sposób, od spodu po prostu jest coś takiego, ale tutaj jeszcze dojdzie nam y, podszewka. Y, miałyśmy podszewkę odszytą trochę wcześniej, tak? Y, I teraz przyszedł moment na naszą podszewkę. Y, co robimy? Przede wszystkim musimy tak, y, doczepić ją, wiadomo, tak, że tutaj jest ten moment y, y, szwu ramiennego, tak, to ramię do ramię, tu, tak. Później leci ta podszewka tutaj po całym obłożeniu i do następnego ramienia, tak? Także najpierw przyczepiamy te punkty najważniejsze, gdzie nam się musi to wszystko się zejść i dopiero będziemy fastrygować.
Mamy to przefastrygowane, ja już tutaj zaczęłam szyć, yy, chciałam Wam po prostu pokazać. To szyjemy nie po tej taśmie, tylko tak w cieniu, tak? Tak jakby pomiędzy taśmą a tą główną tkaniną. Staramy się po prostu yy, powoli, równo, równo tutaj wzdłuż yy, tej taśmy przyszyć naszą yy, podszewkę. Widzicie? Tak nie śpieszcie się, żeby to wam właśnie nie weszło gdzieś tam na tasiemkę. I po prostu w ten sposób przyszywamy. No i wreszcie już wszystko jest gotowe. Właśnie w taki sposób to y, wygląda, jak już się wszystko y, wykończy, podszyje, przeszyje i tak dalej. Zobaczcie, przepiękny płaszcz, który po prostu jak gdzieś zdejmiemy, to świetnie wygląda nie tylko na zewnątrz, no i y, wewnątrz. Zapraszam Was na następne lekcje. Mam nadzieję, że ta lekcja też Wam się spodobała. Yy, nauczymy Was może coś nowego. No i powodzenia życzę Wam w szyciu.